Witajcie kochani, dzisiaj odcinek dosyć trudny. W każdym razie w dzisiejszym programie chciałabym powiedzieć Wam o LPS-tuberkach, które odeszły i cały czas gdzieś tam mam to z tyłu głowy i o nich myślę. No to teraz, skoro jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Sprawdźmy, czy Wy też pamiętacie te LPS-tuberki, czy może gdzieś tam z tyłu głowy macie to, że chcielibyście, żeby one do nas wróciły. Chociaż jest to oczywiście niemożliwe. Pierwszą LPS-tuberką, za którą tęsknię najbardziej, to Wam od razu powiem. Cała reszta jest przypadkowa, ale stwierdziłam, że o niej powiem na początku, ponieważ jest jedną z LPS-tuberek, z której brałam najwięcej przykładu i chciałam wziąć najwięcej przykładu, ponieważ jest to cookielps TV. W momencie, kiedy to nagrywam, ma 6000 subskrypcji, prawie 7000. Ostatni filmik dodała 2 lata temu. Miała bardzo taki charakter słodki, cukierkowy, to wszystko było takie kochane, a filmiki mnie uspokajały. Kolejną LPS-tuberką jest pepsilps. U niej też właśnie oglądałam bardzo dużo filmików. Na ten moment ma ona prawie 12 tysięcy subskrypcji, no i kanał jest oczywiście pusty, czego bardzo żałuję, ponieważ lubię wrócić sobie czasami do dawnych filmików, a tutaj tego zrobić nie mogę. W każdym razie za Pepsi też bardzo tęsknię i myślę, że wiele osób ją zna. Jedna z legend polskiego LPS Tube'a, która ostatnio trochę się ożywiła, potem znowu się wyłączyła, no i finalnie dostaliśmy coś smutnego, bardzo smutną wiadomość, mianowicie, że odchodzi z LPS Tube'a tak na dobre. Mówię tutaj oczywiście o Suzanie Ginger, która sprzedaje aktualnie swoją kolekcję figurek. Jest to jedna z najdłużej działających LPS Tuberek. Myślę, że bardzo dobrze ją znacie, a jak nie oglądaliście nigdy jej filmów, to znacie ją doskonale z opowiadań innych. I również udało się zdobyć dwie figurki od Suzany Ginger. Było to dla mnie bardzo ważne, żeby mieć od niej te figurki, ponieważ czuję po prostu, jakbym dostała figurki od legendy. Bardzo się cieszę, że mogłam je mieć. Są to takie dwa koniki.
Są one moimi marzeniami, były one moimi marzeniami, ponieważ osoby, które Wam teraz podaję, raczej są z momentu takiego starego LPS Tube. Natomiast tu mi się wydaje, że to już taki jest nowszy LPS Tube, tak bym to nazwała. Raczej gdy ja byłam młodsza, to nie widziałam jej filmików. Może po prostu się nie natrafiłam, ale ona mi się kojarzy tylko z nowym LPS Tube. Natomiast też uważam ją za cudownego twórcę. Mówię tutaj o thenutka lps, u której tak naprawdę nie oglądałam za dużo filmów, ale te, które oglądałam, chwyciły mnie za serce. Dlatego postanowiłam, że w mojej korgisiowej szóstce również odstąpię jej jedno miejsce. Numer 5, czyli również legenda, to The Pudding LPS. Myślę, że tutaj tej osoby też nie muszę Wam przedstawiać w tym momencie. Nazywa się Prostracja, także zapraszam na jej kanał. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda The Pudding LPS, to zapraszam tam, ale myślę, że wszyscy już wiemy. Ostatnia LPS tuberka jest to LPS tuberka bardzo Wam nieznana prawdopodobnie, ponieważ tylko mi zapadła ona w pamięć. Jest to pierwsza LPS tuberka, którą w ogóle w życiu oglądałam. Nie powiem Wam dokładnej nazwy, ponieważ nie wiem, może tam były jakieś serduszka, może jakieś X, coś tam. Nie pamiętam, jak to było dokładnie, ale wydaje mi się, że po prostu jej nick brzmiał tak: Biedroneczka LPS. Tak sprawdzałam, nie ma jej już z tymi filmami. Była to pierwsza LPS tuberka, którą widziałam w chyba drugiej albo trzeciej klasie podstawówki. Jeśli nie prędzej, nie wiem, nie potrafię tego umiejscowić w czasie. Pamiętam, jak otwierała pet shopy. Ogólnie i tak ledwo było te pet shopy widać, bo cała jakość filmu po prostu błagała o pomstę do nieba, aczkolwiek to było cudowne. To były piękne filmiki, uwielbiałam ją oglądać, więc postanowiłam, że też jej tutaj oddam jedno miejsce, ponieważ była pierwszą LPS-tuberką, jaką oglądałam. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że taki trochę sentymentalny, tak to mogę nazwać, odcinek Wam się podobał. Klikajcie łapkę w górę, subskrypcję i koniecznie dajcie znać na dole w komentarzu, czy znaliście te wszystkie LPS-tuberki, czy może kogoś nie, a może kogoś lubiliście, a może kogoś nie. No i zapraszam Was do innych filmików. Pa, pa!